Ogromne potwory, które topią statki, zrównują z ziemią całe miasta i mogą zniszczyć całą ludzkość. Uwielbiamy opowiadać straszne historie o niebywale silnych, wielkich stworach. A niektóre z tych gigantów wcale nie są zmyślone. Dziś dowiesz się, jak duże są stworzenia żyjące obecnie na Ziemi. Czemu starożytne zwierzęta były tak olbrzymie? I które z nich było największe? Które zwierzęta istniejące dziś na Ziemi są największe? To pytanie nie jest tak proste, jak się wydaje. Większość ludzi pomyśli najpierw o tym najwyższym. Żyrafa o imieniu Forrest, mieszkanka Australia Zoo w Queensland, trafiła do Księgi Rekordów Guinnessa za swoje pięć metrów i sześćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu. Jest jak wieża zbudowana z trzech lodówek. Gdyby obok niej postawić dwupiętrowy autobus, jej głowa sięgnie dwóch trzecich pojazdu. Ale najwyższy nie znaczy największy, prawda? Więc co z wagą? W tej kategorii rekordy należą do słoni. W Waszyngtońskim Muzeum Historii Naturalnej można znaleźć wypchany okaz największego słonia afrykańskiego w historii. Henry ważył dziesięć ton i osiemset osiemdziesiąt sześć kilogramów. Przy czterech metrach wzrostu, czyli mniej niż żyrafa Forrest, Henry był trzy razy cięższy. Słoń ważył tyle, co kotwica wielkiego transatlantyku Queen Elizabeth druga. Nie bez powodu mówię o statku, bo w morskich głębinach mieszka niepokonany rekordzista naszej ery. Największy ze zmierzonych płetwali błękitnych miał trzydzieści trzy i pół metra długości. To cztery autobusy stojące w korku. Maksymalna waga tego giganta wynosiła dwieście ton. A to półtora raza więcej niż Statua Wolności bez fundamentu. Sam język bestii ważył tyle, co średniej wielkości słoń. Ale gdyby zajrzeć w przeszłość, pojawi się pytanie, czy błękitny olbrzym zachowa tytuł absolutnego mistrza? Jak duże były dawne stworzenia. Miliony lat temu nawet owady były ogromne. Oto ważka Meganeura o rozpiętości skrzydeł siedemdziesięciu centymetrów. Była wielkości tańszego Smart T V. Te wielkie owady wyginęły, bo nie mogły oddychać, gdy spadł poziom tlenu w ziemskiej atmosferze.
Lecz dinozaury nie miały takich ograniczeń. Co więcej, mogły utuczyć się do największych rozmiarów w gęstej dżungli pokrywającej większość lądu. Największy dinozaur w historii to roślinożerny argentynozaur. Gdy paleontolodzy znaleźli i odtworzyli szkielet tego wielkiego jaszczura, ujrzeli bestię o czterdziestu metrach długości i dwunastu metrach wysokości. Argentynozaur był dwa razy wyższy od naszej żyrafiej kumpeli Forest. Przy tym olbrzymie, straszny T-Rex wyglądał jak kurczak. I to właśnie rozmiary argentynozaura chroniły go przed drapieżnikami. Ale co z płetwalem błękitnym? Pod względem rozmiarów nawet nasz gigant z mórz nie dorównuje argentynozaurowi. Lecz ponieważ grawitacja wpływała mocniej na jaszczura na lądzie niż na wieloryba w wodzie, argentynozaur nie mógł ważyć więcej niż sto ton. Wymarły gigant ważył o połowę mniej niż płetwal błękitny, więc to on wygrywa. Największe prehistoryczne jaszczurki morskie nie mogą się z nim równać. Czy to oznacza koniec poszukiwań największych stworzeń na Ziemi? No cóż, skupiliśmy się tylko na zwierzętach, lecz matka natura ma jeszcze inne stworzenia. I są one znacznie większe niż myśleliśmy. Jak wysokie lub długie mogą być rośliny? W lasach Kalifornii rosną naprawdę duże drzewa. Obecnie w Parku Narodowym Redwood można znaleźć sekwoję o nazwie Hyperion, liczącą osiemset lat. Drzewo ma sto piętnaście i pół metra wysokości. Jest trzy razy dłuższe niż argentynozaur i o jedną piątą większe niż Statua Wolności czy Big Ben. A to Stratolaunch, największy samolot świata, o rozpiętości skrzydeł tylko półtora metra większej od wysokości Hyperiona. Są jednak rośliny o jeszcze bardziej imponujących rozmiarach, nawet nie pod względem wysokości. Palmy rotangowe rosnące w Indiach mogą osiągać nawet trzysta pięćdziesiąt metrów długości. To wielkie pnącze o ledwie kilku centymetrach grubości mogłoby opleść wieżę Eiffla i wciąż by go trochę zostało. Jeśli chcemy znaleźć godnego konkurenta dla rotangu, trzeba zanurkować. Oto Posidonia oceanica i na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła trawa. Lecz gdy biolodzy zbadali niektóre z tych krzewów na dnie Morza Śródziemnego, odkryli, że patrzą na najbardziej rozłożystą roślinę na Ziemi. Łodygi tylko jednej Posidonii pokrywają osiem kilometrów dna morskiego. To trochę mniej niż wysokość Mount Everestu i tyle samo, co dwa okrążenia na torze Daytona, gdzie odbywają się wyścigi NASCAR.
Jeśli jednak chodzi o wagę, to ani Posidonia, ani Rotang, ani nawet sekwoje nie mogą się równać z innymi, naprawdę wielkimi tworami z lasów Ameryki Północnej. To armilaria, zwana też opieńką miodową. Jej kapelusze ledwo wznoszą się nad dnem oceanu, ale najważniejsze kryje się pod powierzchnią. W stanie Oregon naukowcy odkryli, że system korzeniowy łączy opieńki w jeden organizm, rozciągający się na ponad dziewięć i pół kilometra kwadratowego. To trochę więcej niż obszar największego australijskiego lotniska w Sydney. Ogromna grzybnia waży co najmniej siedem i pół tysięcy ton. To tyle co pięćdziesiąt jednopiętrowych domów w Ameryce. Pamiętajmy jednak, że grzyby składają się przede wszystkim z wody, więc rzeczywista sucha masa tego giganta może być dziesięć razy mniejsza. Czy może istnieć podobnie duży organizm drzewiasty? Ten gaj osikowy w Utah zajmuje czterdzieści trzy hektary i składa się z klonów tego samego drzewa połączonych korzeniami. Naukowcy nadali wyjątkowemu gajowi nazwę Pando. Jego drewno ma ważyć sześć tysięcy ton, a to już waga sucha. To tak jak trzy sekwoje Hyperionu lub czterdzieści domów. Księga Rekordów Guinnessa określa grzybnię największym organizmem na Ziemi, a Pando najbardziej masywną rośliną świata. Ale mam złe wieści. Pando w ostatnich latach stopniowo umiera z powodu degradacji środowiska. Największemu zwierzęciu, płetwalowi błękitnemu, też grozi wyginięcie przez człowieka. I choć wciąż opowiadamy historię o strasznych olbrzymach, rzeczywistość jest zupełnie odwrotna. Największe i najpiękniejsze stworzenia na Ziemi stoją w obliczu niebezpieczeństwa ze strony naszych drobiazgów, do których porównujemy ich rozmiary.